Siema wszystkim. Dzisiaj was witam na filmiku, jak pokażę wam, jak się włamać na Facebooka komuś. Wystarczy, że ktoś był logowany na waszym komputerze i teraz macie tutaj, wchodzicie, klikacie tutaj, gdzie jest hasło zapisane. Klikacie prawym myszkiem, przyciskiem raczej i wchodzicie tutaj zbadaj. I tutaj wyskakuje wam taki pasek, skasujecie to i wpisujecie paste. I robi wam się takie coś, nie? I po tym możecie nawet usunąć tę stronę, bo i tak już wiecie, jak wejść w to. Teraz już wychodzicie z tego, wchodzicie, no logujecie już się dokładnie, nie? I teraz już jesteśmy na... Włamaliśmy się tak zwanie na komuś na Facebooka, nie? Możemy tak zrobić z tysiącami osobami, kiedy już znacie ich hasło, no i oczywiście no ja to mogę robić za każdym jednym razem, nie? Jak chcecie zobaczyć. No dosłownie no, na każde konto się włamiecie tak, bo jeśli jest ktoś logowany na waszym komputerze i wchodzi na Facebooka, czyli że już jest zapisane to hasło i już możecie normalnie wchodzić na to hasło. No pokażę wam jeszcze raz nawet, nie? No proszę bardzo, wchodzicie tutaj, jak wam mówiłem, kasujecie to, paste, wpisujecie, robi wam się takie coś, wchodzicie, logujecie się i już dosłownie jesteście na czyimś Facebooku, nie? No dosłownie to jest sekunda myślę, ale wiecie, no nie każdy to zna, więc no już wiecie, na czym to polega. To do zobaczenia w następnym filmiku. Na pewno coś jeszcze będę nagrywał, że będziecie wiedzieć. Więc nara. Jeszcze no dokładnie mogę wam dodać, że na YouTubie tak samo mam konto, to więc możecie na YouTubie, nazwa to jest ZigoXX 3 razy i tam mam wszystko, dosłownie no piosenki itp., nie? No to się ma, nara.